Cześć, z tej strony REYS, zbliża się Halloween, więc mam dla Was mały konkurs, jak co roku w sumie. Organizuję konkurs Pokaż, jak grasz w Halloween. Wasze zadanie jest proste, udekorujcie swoje stoliki, biurka, tam gdzie macie monitor, jakimiś strasznymi rzeczami. Czy to będą kościotrupy, czaszki, a może modele artylerii, to wasza inwencja twórcza. Zdjęcia wysyłajcie na adres mailowy podany w opisie tego filmu lub do mnie na fanpage. Konkurs trwa od teraz do wtorku wieczorem. W środę na streamie zobaczymy wszystkie prace, no i wyłonimy zwycięzcę. Zwycięzcy pierwsze trzy miejsca otrzymują nagrody. A jakie to nagrody? Na razie jest to niespodzianka, ale myślę, że warto wziąć udział. A, jeszcze jedno. W tym momencie również organizuję drugi konkurs. Konkurs ten związany jest z wydarzeniem, które w tym momencie odbywa się w świecie World of Tanks, a mianowicie Najlepsi czołgiści Challenge. Także zajrzyjcie również do drugiego filmiku. Macie tu gdzieś adnotację. Także to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć!